Dzień dobry, lwy. Witam Was na czytaniu grudniowym. Z góry Wam życzę wszystkiego dobrego. Co sobie w tym grudniu zamarzycie, niech Wam się spełni. Myślę, że Wy po tym ciężkim roku potrzebujecie takich słów naprawdę mocnych, otuchy i dla niektórych z Was ten rok był na pewno ciężki, dlatego że nie był to przychylny rok, jeżeli chodzi o układ planetarny. No i pora Was właśnie do tego pocieszyć i powiedzieć, że już niedługo będzie się bardzo dużo zmieniać. U wszystkich generalnie. I u Was też. I te planety, które trochę Wam namieszały w tym roku, trochę zaczną odpuszczać. Więc jak najbardziej taka energia wzrostowa. No, niedługo się kończy ta zima, skończy się styczeń i znowu wasze słońce, które kochacie, jak najbardziej do was wróci. No i to tyle, słuchajcie, chyba drogą wstępu. Ja wam życzę wszystkiego dobrego, rodzinnych świąt, realizacji swoich zamierzeń, bo wiem, że wy lubią mieć te zamierzenia i bardzo je pielęgnują w sobie i to jest przepiękne, że wszechświat was w taki sposób ukształtował. Czytanie będzie dzisiaj takie, że wybierzemy trzy karty, wy ogólnie co powinniście, czego nie powinniście i potem zobaczymy, jak z każdym znakiem po kolei rezonujecie. Czyli na przykład lew, lew, lew strzelec, lew, rak i tak dalej, i tak dalej. Po jednej karcie sobie takiej dobierzemy. No i co, aby już tutaj nie przedłużać, ja oczywiście dziękuję za wszystkie subskrypcje, za udostępnienia, słuchajcie, za całą magię słów, które wysyłacie w moją stronę. No i staram się jakoś tak w miarę wam to oddawać. Jeżeli chodzi o koty, to z kotami jest bardzo dobra sytuacja. Chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli jakiekolwiek będą dźwięki, to chciałem powiedzieć, że kocica znowu jest gotowa do prokreacji. Dla niektórych święta, dla niektórych, słuchajcie, okres godowy. No ale tym tematem już nie będę was tutaj zamęczał. Tylko niektórzy tutaj pytają, no to już tak odpowiadam. No i słuchajcie, trzy karty dla lwa na grudzień 2019. Patrzymy, co u was, słuchaj, drogie lwy. Się przepiękna talia będzie. Wy w tym miesiącu co budować, a czego nie budować. I patrzymy. No słuchajcie, wy, wasza rodzima karta. To jest as ognia, początek ognia. To jest możliwość i otwarcie się wszechświata na nasze, słuchajcie, nowe inicjacje, na nasze nowe pomysły.
Zawsze to jest taki wykrzyknik, nawet na tej karcie jest napisane. Zmień swoje życie teraz. Nie czekaj, nie jutro, nie pojutrze, nie za 2 tygodnie. Teraz. Teraz pomyśl, co byś chciał zrealizować. Teraz wyznacz sobie, weź sobie kartkę i sobie napisz. No może nie napisz, no ale pomyśl sobie, że no w tym miesiącu bym chciał zrealizować to. W drugim na przykład to, a do końca roku to. Sylwester się zbliża i uważam, że dla was to będzie właśnie taki, słuchajcie, ogień. I to do was przyjdzie prędzej czy później. Myślę, że do końca roku, jak te układy planetarne się zmienią dla lwów, będziecie możliwość mieli znowu cieszyć się inicjowaniem nowych działań i przedsięwzięć. Czyli tak, macie ochotę iść na jakiś koncert, nie czekajcie, już kupujcie bilety. Macie ochotę zrealizować jakąś wycieczkę i już trzeba to powoli gdzieś te pieniądze sobie znaleźć, żeby ten cel zrealizować. Nie myślcie o tym, że to nie wyjdzie, bo ten as wam to da, że to wyjdzie. Więc budujcie w sobie kreatywną siłę do kreacji następnych działań, które przecież dla lwów, lew żyje działaniem. To jest dla was najważniejsze w życiu. To jest wasza droga. Więc celebrujcie to jak najbardziej i najmocniej jak się da. No i to tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o główną energetykę. Zobaczymy, co macie budować. Jakie tu mamy jeszcze podpowiedzi. No i patrzcie, i znowu Królowa Ognia. Wasza karta, druga wasza karta. Jaka jest Królowa Ognia? Ona jest pewna siebie. To jest pewna siebie postać, która potrafi być bardzo wdzięczna, bardzo inteligentna, bardzo pewna siebie. Przy tym ciepła, bo przecież ogień jest ciepły. I tu nawet na tej karcie piszę, weź te swoje skrzydła i po prostu leć. I nie blokuj się, tylko pokaż swoją niezależność, pokaż swoją kreatywność, swój wewnętrzny ogień. Jesteście znakiem stałym, który, żeby żyć, żeby być szczęśliwym, musi się realizować. I tutaj no, nie ma, że boli, bo nawet jeżeli będziecie mieli jakieś inne aspekty astrologiczne, to i tak zawsze ta prawda będzie was ciągnąć za nogi. Tak jak na przykład dla wodnych znaków drogi emocjonalne są takim wyznacznikiem, tak dla was jest to działanie. I pamiętajcie o tym, bo królowa buław w dobrych aspektach to jest ktoś, kto cieszy się z każdego działania. To jest ktoś, kto jest podziwiany, ale tylko jeżeli realizuje się w dobry sposób. Więc budujcie w sobie tą pewność siebie, że cokolwiek sobie nie zaplanujecie, to że to się uda i że będziecie osiągać te swoje małe punkciki w życiu. I taka jeszcze mądrość z tej karty pisze, że właśnie przy tej pewności siebie trzeba też być za to wdzięcznym, tak? Że no kurde, tak to wymyśliłem, udało się, los się do mnie uśmiechnął, wszystko co sobie planuję idzie dobrze. No to uśmiechnijcie się do tego losu. Ja wiem, że was karcił w tym roku, bo ten rok nie był dobry dla lwa, ale to już tak jakby było, minęło, tak?
No i słuchajcie, a na co, tak jakby w co nie iść, tak? Nad czym się nie skupiać. No i macie piątkę denarów, piątkę ziemi. To jest, słuchajcie, brak, tak? Brak monet na przykład. Może też tak być dla niektórych. Dla niektórych może być szeroko pojęty brak. Czasami nam czegoś brakuje. I słuchajcie, właśnie w tym czytaniu to się obrazuje. Nie patrzcie na doświadczenia, które były przedtem. Spójrzcie pozytywnie na nowe. Popatrzcie ogniście na swoje życie, a na pewno as buław wam przyniesie to, o czym marzycie. Jak ktoś marzy o żeby mieć romans czy uczucie, as buław też może na to wskazywać. Jak ktoś marzy o superpracy, da radę to załatwić. As to jest taka łaska z nieba i o tym trzeba pamiętać. Więc jeżeli wy swoją wewnętrzną królową buław zablokujecie ciągłym poczuciem tego, że mi czegoś brakuje, że no a przecież rok temu to mi przez to na coś nie starczyło, czy coś nie wyszło tak, jak chciałem, chciałam, tak? No to teraz jest taka energetyka, która wam mówi: przestań myśleć o brakach, zacznij myśleć o tym, jak przywołać do siebie obfitość, jak pokierować swoim życiem, jak być pewną siebie, niezależną królową buław, czy też królem, bo to nie ma większego znaczenia. Znaczy ma, no ale wiecie. Także nie, drogie lwy, to co było złe, odcinamy i niech to od was po prostu odfrunie. I budujemy na nowo swoją niezależność, swoją pewność siebie. Jeżeli czegoś nam brak, to łatamy to, idziemy do przodu. Jest pozytywne myślenie, jest as buław. Także fajnie zamykacie ten rok, jeżeli chodzi o takie sprawy duchowe. No i teraz ta druga część, może bardziej przyjemna trochę dla was. Drogie lwy. A mianowicie zobaczymy, jak będziecie rezonować z innymi znakami w tym miesiącu, tak? No i taki pierwszy strzał to będzie jak z baranami. Patrzymy. Baran i lew. No to słuchajcie, jeżeli chodzi o barany, barany mogą do was przyjechać, wy możecie pojechać do baranów chociażby na święta, jak najbardziej tak, bo jest rydwan, to jest podróż. Jest też możliwa taka relacja pod tytułem, że będziecie razem sobie jakieś cele wspólnie realizować i te cele osiągniecie. Dobra karta na współpracę zawodową, dobra karta na przyjaźń, jak najbardziej tak. Dla niektórych, jak poniesie was z baranem czarny koń, no to to nie będzie dobre. Pamiętajcie, że biały koń jest zawsze lepszy od czarnego, no ale ten czarny też tam jest, czasami trzeba go po tyłku poklepać. No i to tyle, jeżeli chodzi o lew baran. Kolejny znak lew lew, czyli jak jeden lew z drugim lwem w tym miesiącu. Patrzymy.
No i tutaj słuchajcie, raczej zatrzymanie, bo jest 7 denarów. Może być tak, że dla niektórych będziecie bardziej o pieniądzach rozmawiać, jak najbardziej tak. Dla niektórych jeszcze będzie coś takiego, że no raczej jakieś spotkania albo jakieś eventy, które razem będziecie planować, to nie dojdzie do skutku, bo jest tutaj karta zatrzymania. Podejrzewam, że każdy lew będzie bardziej po prostu skupiony na działaniu świątecznym i gdzieś te inne lwy mogą wam uciekać. Kolejny znak, lew strzelec. Lew i strzelec. No i tutaj słuchajcie, jeżeli chodzi o lew strzelec, to powiem tak. Konkurencja jak najbardziej tak, ale taki zdrowe competition. Może być taka odrobina zmagania się z tymi osobami. Możecie tak trochę odczuwać, że takie właśnie, wiecie, przeciąganie liny, nie? Kto lepiej. A to jest, wiecie, ogniste znaki mają to do siebie, że generalnie jeżeli się na coś zaprą, to różnie z tym bywa, żeby odpuścić. No ale miejmy nadzieję, że to będzie bardziej zdrowa rywalizacja, na przykład granie w planszówkę przy świątecznym stole niż wiecie, jakieś schedy czy coś takiego. Kolejny znak, wchodzimy w trygon ziemi, lew, byk. Jak będzie rezonował lwem z bykiem? No tutaj z bykami chyba nie będzie wam w grudniu po drodze, raczej energetyka spadkowa, raczej taka, wiecie, uważać, nie kłócić się. Sugerowałbym po prostu z tymi bykami trochę je na bakier trzymać. Nie mówię, że to jest coś złego, ale po prostu, słuchajcie, energie są niesprzyjające, czasami taki jest miesiąc, że się z kimś nie dogadasz. Mam nadzieję, że mało osób tak odczuje, no ale wypadł ten nieszczęsny złodziejaszek. Słuchajcie, nie lubię bardzo tej karty, bo ona jest taka, no różnie z tym złodziejaszkiem w tarocie bywa. Następnego mamy, słuchajcie, koziorożca, jeżeli chodzi o trygon ziemi. Jak lew rezonuje z koziorożcem? Słuchajcie, dwie karty. 7 denarów i dziesiątka buław. Tutaj bym powiedział, że jakieś etapy możecie z tymi koziorożcami zamykać. Być może jakieś etapy właśnie współpracy związanej z pieniędzmi. Może być trochę takie, wiecie, przemęczenie relacyjne, że za dużo. Może też tak być, że na przykład koziorożce będą bardzo zalatane, bardzo skupione na swoich sprawach, no i tutaj będzie zbyt ciężka energetyka, żeby, no nie wiem, spotkać się czy coś, bo na przykład koziorożec wam powie, że słuchaj, mam jeszcze to do załatwienia, to, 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 no i nie przyjadę. To jest tego typu energia, także jeśli chodzi o koziorożce. Lecimy następny znak. Jak lwy z pannami. Jak lwy z pannami.
Tutaj też raczej wam nie po drodze, bo te panny mogą być gdzieś skupione na nawet bym powiedział, edukacji, jakieś mogą na przykład wyjechać gdzieś na święta, mogą gdzieś być odsunięte, bo 6 mieczy to powie, że zmieniamy otoczenie, też powie o spokoju, tak? Czyli raczej tutaj nie będzie żadnych fajerwerków, ani też strasznych jakichś tam, wiecie, dołów, czy jakichś niebezpiecznych sytuacji. Taka bardzo spokojna, stonowana energia. I teraz otwieramy drugą wodę, jak lew z rakiem. No, jeżeli chodzi o relacje z rakiem, to macie księżyc. Jakieś sytuacje mogą być niejasne, niewypowiedziane albo jakaś niejasność, tak? No bo słuchajcie, księżyc to nam zawsze jakąś prawdę zakrywa, tak? I albo o czymś nie wiemy. Z drugiej strony tak bardzo teraz akurat to znaczenie mi się bardzo przypomniało związane ze świętami, że rak, dobra kuchnia i tutaj macie właśnie ten obraz tego raka. A karta księżyca bardzo oznacza w ogóle dobrą kuchnię, czas spędzony przy stole, jak najbardziej myślę, że tak. Ale gdzieś tutaj te raki, no myślę, że to tak by wskazywało, że powinniście z tymi rakami trochę może porozmawiać, bo może jakaś prawda jest ukryta, a coś te raki tam sobie przechodzą. Rak ryby, przepraszam, rak, lew ryby. Słuchajcie, tutaj dwie karty mi wypadły, dlatego się tak zająknąłem przeokrutnie. Bo jest umiarkowanie i też kochankowie, dziwna sytuacja, lew ryby, no bo tak jakby chęć by była, żeby się spotkać, połączyć, dla niektórych nawet w całość, nawet bym powiedział na relacje, na związki jak najbardziej tak, ale jest umiarkowanie, tak, czyli gdzieś tutaj, no, żeby te dwie strony się połączyły, to ten ogień musi się z tą wodą wymieszać i tutaj nawet dosłownie, no bo lew, ryby, tak? Czy się uda? Czy połączycie tą energię ze sobą? Czas pokaże. Jeśli połączycie, wychodzą z tego fajne rzeczy. Także myślę, że może dajcie tym rybom szansę, bo tutaj energia tak by pokazywała, że trzeba połączyć ogień z wodą i z tego wyjdą piękne rzeczy. To nie jest łatwa sztuka, bo zobaczcie, jak ten anioł musi być skupiony na tym, jak miesza ten ogień i tą wodę w tym swoim kotle, żeby coś z tego w ogóle wyszło. Jakiś żurek. Dobra. I lecimy dalej. Co tam mamy? Jak ze skorpionami? Jak lew rezonuje ze skorpionem w grudniu? Jak lew rezonuje ze skorpionem w grudniu? Jak lew ze skorpionem? No słuchajcie, mak. Ze skorpionem pewnie się dogadacie, bo jest to siła kreacji, jest to siła takiej, wiecie, konkretności, jest to siła wspólnych planów. Oboje jesteście stałymi znakami, bo skorpion jest znakiem stałym wodnym, jesteście znakiem stałym ognistym, więc tutaj bym powiedział, że Bardzo taka przychylna energia do współpracy, tak? Coś sobie wymyślicie razem, no to kurde, bum, to osiągniecie. Warto na pewno w to iść, bo mag to zwiastuje taką, no potęgę po prostu. To jest, słuchajcie, potężna karta w ogóle, potężna komunikacja, to jest bardzo takie... Komunikujemy się w bardzo dobry sposób, bardzo przejrzysty i jak naprawdę, wiecie, jak się na przykład mówi, że z kimś można konie kraść. Tak, no to Skorpion wam to w tym miesiącu zapewni. I lecimy dalej. Trygon powietrza. Jak lew rezonuje z wagą? Jak lew rezonuje z wagą? Też dwie karty, słuchajcie. I to jeszcze dwa asy. Wy z wagą. Dla niektórych odcięcia, dla niektórych nowe spojrzenie na sytuację, dla niektórych jest as kielichów. As kielichów to jest miłość generalnie, miłość, przyjaźń, tak? No znowu as mieczy to jest, słuchajcie, odcinanie się, spojrzenie na sprawy z innej strony, więc gdzieś chyba będzie takie prześwietlenie pod względem uczuciowym tych wag w waszym życiu. W jakim stopniu? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Trudne do interpretacji. Na pewno gdzieś temat taki na wierzchu. Czy to przyjaźń, czy to miłość, czy to partnerstwo, to będziecie gdzieś nowe spojrzenia na to nabierać. Może niektórzy się odetną, niektórzy po prostu zrewidują sytuację i ta miłość znowu wejdzie w rygl. Lew, bliźniak. Lew i bliźniak. O, poleciało. Sześć mieczy. Raczej nie po drodze. Bym powiedział, że spokojna energia znowu. Nic się nie dzieje, nie ma większych fajerwerków. Może gdzieś te bliźniaki bardziej skupione na sobie, albo wy skupieni na sobie i tak jakoś no, te łodzie się gdzieś wam rozminą na tej spokojnej wodzie. A jeżeli kontakt będzie, to raczej spokojny. Tak normalnie bym powiedział. O, to jest dobre słowo. I ostatni znak, słuchajcie, drogie lwy. To jest znak wodnika. No i tutaj też jest, słuchajcie, możliwość bardzo dobrej komunikacji, zawierania nawet umów, bym powiedział, bo przy kochankach też można o tym powiedzieć. Z takim wodnikiem, no możecie teraz taki biznes ukręcić, że właśnie ten as buław z początku filmu wam wyjdzie. Tak sobie jakoś o tym pomyślałem. A dla niektórych karta miłości, jak najbardziej tak. Taka, wiecie, nadejdzie ten anioł z nieba i powie, ej wy. No. No i słuchajcie, drogie lwy, jeszcze jedna karta, bo zrobiłem to dla barana, więc dlaczego miałbym was pominąć? Jak kochane lwy, teraz wy bardzo potrzebujecie tego wsparcia. Już zamknijcie ten rok. Zakopcie, zapomnijcie i ten następny rok będzie dla was dużo przychylniejszy. I mam nadzieję, że szybko do was to przyjdzie. No i jeszcze taka rada.
Na koniec grudnia mamy pazia ognia i ten paź ognia, znowu, to jest, słuchajcie, karta ognia, po raz kolejny. Ona mówi o tym, żeby używać swojej oryginalności, swojej inteligencji, swojej kreatywności, swojej pewności, ale też ten paź, on się tak cieszy. Słuchajcie, cieszy się jak dziecko. Śmieje się z żartów. Pójdzie, tu się pośmieje, tam się pośmieje. Jak sobie coś kupi, on sobie kupi, słuchajcie, no nie wiem, zabawkę, kupi sobie coś nowego, a będzie się tak potrafił z tego mega cieszyć. O tym jest ta karta. Więc takie przesłanie do was z tej talii anielskiej, którą dzisiaj używam, żebyście się absolutnie cieszyli z najmniejszych rzeczy. To jest tak, jak jest taki cytat, że jeżeli nie umiemy się z małych rzeczy cieszyć, to w ogóle czy duże sukcesy i ogromne rzeczy będą nas cieszyć? No pewnie, że nie. Bo to jest rzecz, której my musimy się wewnętrznie uczyć. No i to tyle, drogie lwy. Ja wam życzę, żeby to były przepiękne święta, żebyście nie myśleli brakami, tylko tym, jaka jest obfitość wokół was. A reszta to się wszystko już dobrze poukłada i szczerze to wierzę, szczerze wam tego życzę. Dużo jest też lwów w moim życiu, także dla tych wszystkich, którzy mnie znają, to też wam życzę. <laughs> I tym pozytywnym akcentem zakończymy tą konferencję tarotową. Ja uciekam. Wesołych świąt, hej pa!